Siemanko wariaty, jeżeli widzicie dokładnie teraz tutaj, to to jest bilet na imprezę Absolutna Hulana. Impreza odbędzie się już jutro, jedenastego lutego w klubie Boom Bar w Szczecinie od godziny dwudziestej pierwszej. Na imprezie zagra Sobota i D V J Winger, który miksuje teledyski, i Sobota również zagra swoje utwory do teledysków, które będą w tym czasie leciały na ścianie. Impreza kosztuje sto pięćdziesiąt złotych, jest all inclusive, czyli wchodzisz, płacisz raz, nie płacisz później za alkohole i za zakąski, które też dostarczymy na imprezę. Bardzo ciekawa opcja, myślę, że finansowo wychodzi to wręcz okazyjnie. Dodatkowo na imprezie zebraliśmy dziesięć tysięcy, na imprezę zebraliśmy dziesięć tysięcy złotych w nagrodach od tych wszystkich firm, począwszy od Underground Tattoo z Placu Kościuszki, który daje tatuaż za pięćset złotych, możesz się wydziarać, poprzez sklep Alkohole Pogodno, który daje dwie butelki Absoluta plus kilka piw, przez firmę Bling Me, która daje torebkę dla kobiet wartości pięćset złotych, wysadzaną Swarovskimi według twojego, dziewczyno, pomysłu i koloru, i kształtu. Już się sama dogadasz z Kasią, ona ci to zrobi ekstra, będziesz miała jedyną torebkę na świecie. Od firmy Hip Hop Heads dostajemy cztery winyle, cztery C D-ki do wyboru. Dostajemy od firmy Notvelo, dostajemy dziesięć karnetów na fotodepilację. Od firmy Sigmy dostajemy, Sigma Procentrum, to jest firma, która handluje obiektywami fotograficznymi, właściwie teraz już też filmowymi. Dostajemy dziesięć kuponów na darmowe wypożyczenie tych obiektywów, gdzie można będzie sobie przetestować, zobaczyć, który komu leży, komu jest potrzebny, nauczyć się robić zdjęcia, ewentualnie zdecydować o przyszłym zakupie. Od firmy Pro Driving Team Podkalicki dostajemy dwa karnety na naukę bezpiecznej jazdy. To jest Akademia Bezpiecznej Jazdy. Serdecznie zapraszam na tor gokartowy przy Wojska. Od firmy Underground kropka p l, znany sklep, prawda, ostatnio mieli urodziny, dostajemy kilka koszulek. Ja funduję nagranie na moim bicie u mnie w studiu. Od Berserkers Team, czyli jednej z najlepszych ekip M M A w Polsce i chyba nie tylko, dostajemy dwa trzymiesięczne karnety na treningi. No to jest wyjątkowo atrakcyjne, można naprawdę się nauczyć dużo rzeczy. Od Global Soul dostajemy kupon na reklamę. Od Silver Hotel and Go-Kart Center dostajemy kupony na jazdy go-kartami. Od Karoliny Gajdy, fryzjerki profesjonalnej, dostajemy kupon na super profesjonalną fryzurę dla Myślę, że najbardziej kobietom na tym zależy, bo mężczyźni mamy krótkie włosy, nie kosztuje to tyle. Warto chyba swojej dziewczynie na walentynki dobrą fryzurę zrobić. Co my tu jeszcze mamy? Empik School daje kupony na naukę języka. Dieta Bar daje posiłki przez pewien okres czasu, jeżeli ktoś potrzebuje albo do treningu, albo na odchudzenie, to czemu nie, można się ten. Od firmy Graf Media dostajemy wyklejenie samochodu w reklamę, dachu i maski, albo wyklejenie go w karbonie od wewnątrz, to już według waszego wyboru. Od firmy Bobryk, stacje benzynowe, dostajemy trzy talony po dwadzieścia litrów na benzynę. I chyba najlepsza nagroda, a przynajmniej e, najbardziej w temacie hip-hopu, e, to jest trzydniowe nagranie cały weekend w studiu N Studio w Morzyczynie, e, wartości tysiąc pięćset złotych. Myślę, że atrakcyjne nagrody. Łączna wartość, jak już mówiłem, dziesięć tysięcy złotych. Szczeciński hip-hop, Sobota, D V J Winger, Tony Jazzu. Zapraszamy Was serdecznie. Boom Bar jedenasty zero drugi. To już jutro. Wpadajcie koniecznie. Cześć.